O tej dramie z Gabrysiem, Narcyz Familia Team Rataj. Powiem tak, młodość to na pewno jest czas na popełnianie błędów. Ja akurat z uwagi na to, jak już zacząłem gdzieś tam być osobą rozpoznawalną, nigdy nie robiłem takich rzeczy, bo wiedziałem, że takie coś właśnie może wyjść na światło dzienne. Ale w momencie, w którym chłopak, który ma 21 lat, wysyła zdjęcia swojego kopyta dziewczynie, która ma 17, no to kurde, no nie robi nikomu krzywdy, no nie oszukujmy się. Mam wielu znajomych, którzy również to robią. A nikt nie robi im z tego powodu żadnych dram ani afer, no ewentualnie trafiają na Don Juanów, taka strona jest na Insta. Natomiast za problemem uważam chłop, który rozkręca sobie content na YouTubie, ogólnie odnośnie komentowaniu różnych dram czy tam newsów, i mówi, że Narcyz wysyła to nieletniej, że to drugi kamuś, że cała nasza ekipa jest rakowa. Takie dziwne czasy, że ludzie szukają po prostu afer, przekręcają różne fakty, żeby to było dużo bardziej pikantne, bo po prostu sami zarabiają na swoim kontencie, na wyświetleniach i sami się promują przez to. No mówię, Narcyz normalny chłopak, dobra mordeczka, wysłał zdjęcia kopyta, no ale nikomu krzywdy nie zrobił, a no słabo jest, że ktoś próbuje się na tym wybić i zarabiać i po prostu przedstawić go w najgorszym możliwym świetle. Jak ty chcesz wygrać z Meduzą, który trenował prater 5 lat, skoro pięściarz cię podał? <laughs> Mordo, Akop też ma bardzo dobry parter, a dopóki walkę MMA nie zaczyna się w parterze, to idzie mu średnio. No, a tak bardziej na poważnie, to tamtą walkę przegrałem bardziej przez braki kondycyjne, małe doświadczenie, niż przez jego poddanie czy umiejętności parterowe. Zresztą możecie sobie sami ją obczaić i zobaczyć. Masz prywatne konto. Bo mordy, nie liczy się ilość, a jakość. Nie chcę przyjmować każdego, tylko osoby, które są ze mną i są Team Rataj, a nie co wchodzą i piszą jakieś tam głupoty. Myślisz, że Meduza będzie większym wyzwaniem niż Kasjo? Odpowiem na to pytanie tak. Zrób sobie tabelkę. Z jednej strony masz boksera, który stoczył około 50 czy nawet 70 amatorskich walk. Jedną walkę w MMA, jedną w K1 i łącznie do tych dwóch walk przygotowywał się około 2 lat, również parterowo. Versus druga część tabelki, chłop, który miał jedną walkę z mało doświadczonym rywalem i który trenuje tam 5 lat i którego nikt nigdy nie zweryfikował, a kreuje się po prostu sam na jakiegoś tam zawodowca już chyba prawie. Mordo, a widziałeś walkę z Parkiem?
Grzech w twoim oku, modły do bogów w mojej głowie. Ciągle melodia jak wojna i pokój. Ciągle ktoś mi każe biec, krzyczy filozofia zen.